Tadam, jest wizja, jest fonia, także można zaczynać. Witam wszystkich serdecznie. Pozwólcie, że na samym początku zrobię taki wstęp, coś w rodzaju takiego początku, żeby wprowadzić Was w klimat, żebyście troszeczkę załapali mniej więcej, o co chodzi, co mam na myśli. Mianowicie, pamiętacie może Wielką Wojnę, echa powojennej cywilizacji, czy w sumie pamiętacie, pamiętamy, w sumie nie możemy pamiętać, ponieważ jesteśmy zbyt młodzi, żeby to pamiętać, a było to zaraz po I wojnie światowej, lata 20., 30. XX wieku. No i wtedy zaczęły się tworzyć dosyć ciekawe, interesujące nurty, czy to kulturalne, filmowe, czy to w sztuce. No i takim podstawowym nurtem był, pozwólcie, że sobie spolszczę, to strasznie lubię wydźwięk polski tego wyrażenia. Chodzi o cyberpunk, jak to by powiedzieli Anglicy, cyberpunk. Ja wolę cyberpunk, strasznie dobrze mi się to mówi, fajnie to brzmi. I był to dosyć ciekawy nurt odnośnie elektroniki, taki troszeczkę <laughs> retrofuturystyczny nurt. Trochę to jest taki miszmasz retro z futurystyką powiązane, no ale kiedyś tak było. I z tego cyberpunku wyłoniły się takie dwie gałęzie, steampunk i dieselpunk. W tej chwili chyba częściej używana wersja to jest dieselpunk, czyli jakby przeciwieństwo cyberpunku w sensie technologicznym. Cyberpunk opierał się na elektronice, na takim futurystycznym wykorzystaniu elektronicznych komponentów, elektronicznych narzędzi, układy scalone, płytki, diody, kondensatory, rezystory, wszystko to połączone w całość, tworzące jakieś machiny elektroniczne. W ogóle sam cyberpunk był takim nurtem troszeczkę też psychologicznym, ale to o tym nie chciałbym wam już zanudzać. Przejdźmy do sedna. Dieselpunk i steampunk były takimi nurtami odnoszącymi się do wieku pary. Steampunk szczególnie wiek pary, czyli przeciwieństwo cyberpunku, elektroniki, mechanika. No i tu mamy maszyny parowe, maszyny mechaniczne. Ludzie się wtedy zachłysnęli jakby tą nową taką technologią mechaniczną.
No i powstaje tak zwana historia alternatywna. Steampunk i dieselpunk jest taką historią alternatywną, to jest właśnie wykorzystanie tych elementów w przyszłości, czyli znowuż ta taka retrofuturystyczna, retro science fiction, można powiedzieć, dosyć <laughs> ciekawe stwierdzenie, ale po co ja w ogóle o tym wszystkim mówię? Niedawno na Kickstarterze, znaczy niedawno, w sumie jakiś czas temu, została anulowana pewna zbiórka pieniędzy na produkcję studia Mono, rosyjskie studio, które wzięło się za grę MMORPG. I oni po jakimś czasie sami anulowali tę zbiórkę z tego względu, że stwierdzili, nie ma zainteresowania, nie idziemy w tę stronę, to nie jest to, co chcielibyśmy uzyskać. Niedawno, w sierpniu bodajże, czy w lipcu, ponownie ruszyła zbiórka, z tym, że produkcja ta troszeczkę się przeobraziła w takie klasyczne RPG, może nie klasyczne RPG, w RPG z ciekawymi bardzo elementami. I teraz zbiórka się zakończyła sukcesem, 90 tysięcy dolarów uzbierano z 70 założonych. Premiera 2015 rok, początek, myślę tak kwiecień, maj. I o czym mowa? Jak sami autorzy mówią, jest to dieselpunkowy sandbox w klimatach noir i takim zbitku kopa z RTS-em. <laughs> To jest takie wszystko pogmatwane z pomieszanym. Znaczy w sumie to się wszystko tak fajnie zlewa w to, co ja mówię. <laughs> Też jest trochę pogmatwane z pomieszanym, ale będziemy mieli single player, cooperative, będziemy mieli RTS-a, czyli akcję w czasie rzeczywistym, będziemy mieli sandbox, będziemy mieli bardzo klimatyczne, no, słowo mi uciekło. Klimatyczne lokacje steampunkowe, dieselpunkowe w takim klimacie noir, czyli bardzo mrocznym, ciemnym klimacie. Nie wiem, czy pamiętacie takie sztuka filmowa noir, to były filmy w bardzo ciemnych barwach, czarnych, przeważających postacie w stylu femme fatale, jacyś detektywi uliczni, ludzie zaplątani w jakieś tam przestępstwa i cały ten zbitek. Takie dosyć, dosyć ciekawy czarny humor. To wszystko tutaj będziemy mieli w jednym. Ale o czym mowa? Mowa oczywiście o bezsenności, czyli insomnia po angielsku, jeśli można to tak nazwać. Czyli produkcja bardzo interesująca. I w tej chwili pokażę Wam kawałek tech dema, czyli mówiąc po naszemu dema technologicznego. Tu mamy na pierwszy rzut oka takie krótka instrukcja odnośnie sterowania.
To jest krótkie, krótkie demo, dwie lokacje, które ma, znaczy demo, które ma tylko dwie lokacje, ale chciałbym wam pokazać, jak świetnie to wygląda, jeśli interesujecie się w ogóle dieselpunkiem, steampunkiem, czyli tamtymi wszystkimi zawiłościami związanymi z tymi nurtami w dwudziestoleciu międzywojennym, to przypadnie wam to do gustu ta gra. I zobaczmy, z czym to się je. Widok izometryczny tak zwany, po ukosie ja to nazywam. Mamy bohatera w ogóle, od czego to się zaczęło? Ludzkość w pewnym momencie stwierdziła, że będzie uciekać. Zbudowali taką arkę, taką stację kosmiczną, która będzie dryfowała w kosmosie. Na 400 lat budzą się, znaczy na 400 lat, mija 400 lat, ludzie budzą się na tej arce ze snu kriogenicznego i eksplorują całą tą przestrzeń. Co my tu mamy? <clears throat> Aha, to jest... Zaraz, zaraz. Czy to jest moje? Tak, to jest moje. Okej. Całą tą przestrzeń eksplorują. Mało ludzi zostało. Jest to rasa nomadów. Nomanów, nie nomadów. Nomadowie to był kto inny. Rasa nomanów. I wyruszają oni eksplorować ten twór, tę stację kosmiczną. Ciężko to nazwać <clears throat> w jakikolwiek sensowny sposób. I walczą z różnymi stworami, potworami i innego typu dziadostwem. Tu jest taka fajna opcja, ja sobie zaraz wam pokażę. Odpalimy sobie radyjko, ale spójrzcie na ten klimat, zobaczcie. Proszę bardzo, gdzieś tam muzyczka z tamtego okresu w tle. Mamy te lokacje, które są naprawdę z dużą pieczołowitością zrobione i wszystko oparte na mechanice, czyli to, co się wpisuje właśnie w ten nurt diesel steampunkowy. Gdzieś tam w tle jakiś telegraf słychać, jakieś odgłosy maszyny różnicowej. No, kapitalna sprawa. Co prawda sami autorzy gry powiedzieli, że to, co teraz tutaj widzimy, to jest jeszcze, to jest można wierzchołek góry lodowej tego, co będziemy mieli w przyszłości. No, nawet ruchy postaci są jeszcze niedopracowane, także nie możemy tutaj mówić o efekcie końcowym. Jest to wersja alfa wręcz.
Piękne odgłosy, w ogóle cała stylistyka jest niesamowita. I ci ludzie walczą sobie z różnymi tutaj stworami. Akurat tu mamy taki pokaz tego, pokaz lokacji, pokaz jakby projektu, wizji twórców gry. To możemy sobie postrzelać w te tarcze. Możemy wybierać sobie różne rodzaje broni. Tylko nie pamiętam teraz do inwentarza, jak się zaglądało. Inwentory to było I. No i mogę sobie przypisać różne rzeczy, tak. Kamizelkę, jakąś rękawice lepsze. Gdzieś tu buty jeszcze miałem chyba. Nie, nie ma butów. Plecak, latarka i zmienimy sobie broń. Weźmiemy sobie snajperkę i nóż. Maczetę. Maczeta. Combat Axe, jak motyka wygląda. I mniej więcej tak to wygląda. Ubraliśmy naszego gościa. Coś ja tu źle wybrałem. Aha. Mogę w ten sposób zrobić. Wybrać sobie broń i strzelać do tych tarcz. Autorzy, twórcy gry zapowiedzieli nam, że misja główna będzie trwała w granicach 20-30 godzin, misje poboczne też coś koło 20-30 godzin w pierwszym roku, jakby w pierwszym sezonie, jak oni to nazwali, gry. I później będą wychodzić co jakiś czas dodatkowe misje, tak zwane poboczne, które będą nam oferowały też kilka godzin rozgrywki. Inną taką ciekawostką jest fakt, że gra będzie nosiła miano produkcji roguelike, tak zwanego rogalika po polsku. To jest, będą momenty, w których nie będziemy mogli wczytać save'u, ponieważ nasza postać ulegnie kompletnej destrukcji, że tak powiem. Chodzi o to, że duży wpływ tutaj mają obrażenia na postać. Może być taka sytuacja, że po prostu już nasza postać nie wstanie, nie odnowi się, nie odrodzi i będziemy musieli zakończyć grę takim przedstawicielem. O, nie mogę mieczem na przykład zaatakować tej tarczy.
Takim podstawowym typem gry roguelike to był przykładowo FTL, czyli Faster Than Light, który prezentowałem na swoim kanale. No i tak to wygląda. Nic tutaj nie możemy zrobić, możemy sobie powalczyć z tą tarczą, możemy posłuchać pięknych i tajemniczych dźwięków z epoki dieselpunkowej, oglądać naprawdę przepiękne lokacje z dbałością o wszelkie szczegóły, no i w takim mrocznym klimacie, plus dodatkowo jakieś ambientowe dźwięki w tle. I powiem wam szczerze, że jest to tech demo, jest to demo technologiczne niedopracowane, ale na mnie zrobiło ogromne wrażenie i mam nadzieję, że gra ta się rozwinie w bardzo dobrym kierunku. Dużym plusem będzie to, że będziemy mieli też język polski w tej grze. Także sporo języków nam tutaj twórcy, według tego co mówią, <clears throat> zafundują. Także zostawiam was jeszcze przez chwilę z tą produkcją. Ja nie będę tutaj nic mówił. Wsłuchajcie się w dźwięki, pooglądajcie sobie lokacje i czekam z niecierpliwością, aż ta produkcja ujrzy światło dzienne. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.